Witam Was serdecznie. No, uruchomiłem to cholerstwo, w końcu się udało tak, żeby pobierało cały czas prąd. I to piszczy. Piszczy. I komary tu latają, krążą. I szczerze spieprzają stąd. Może to być coś dobrego. Może to być. Nie działa to na do-, duży zasięg. Najlepiej jest to mieć przy sobie, bo yy, o, przyleciał i odleciał. Na razie nie atakują. <clears throat> Lecz demontowałem to cholerstwo, o którym zaraz powiem, to już tam podlatywały, czyli to nie sięgało tamtym zasięgiem. <clears throat> Rzecz polega na tym, że jest, mam dla Was dwie wiadomości. Jedna dobra, jedna zła. Ta zła jest bardzo zła, bo jest to kupa pracy. Trudno. Od, zacznijmy od tej dobrej. Wyrosła trawa. I to nawet dosyć fajnie. Zobaczcie sami, jak trawa wygląda. Nadmiło. Siada wszystko wilgoć. Cały czas pada, cały czas leje. Eee, no i właśnie trawa pięknie urosła. Mm, I ładnie rośnie, ładnie to wygląda. Jeszcze te boki trzeba by było. Jednak tak mocno obficie tutaj padało. Dwa miesiące mnie to nie było. Grzało, były gorączki, upały, skwary, susze. A zaczęło lać. Lać i to obficie, naprawdę obficie. Po dwóch miesiącach tu przyjechałem. Oczywiście las zarósł jak dżungla, a no problemem największym jest to, że zalało słowańską. Pfu, zalało leśny szałas. Jak to się stało? Jakby to powiedział Zenek, nie wiem, ale Ja wiem, jak możecie teraz zobaczyć na filmiku, zalało to z tego względu, że przede wszystkim zrobił się brzuch. Gałęzie te, które dałem tylko kilka sztuk, nie wytrzymały naporu tej ziemi. Zrobił się potężny brzuch, gdzie skupiała się woda w jednym miejscu i prawdopodobnie gdzieś przepuściła. No nie ma, nie ma na to innej opcji. Drugą rzeczą widzę, że piec jest cały mokry. I piec też właśnie przy tym kominie ta woda wlatywała. Zalało ziemię, ziemia jest mokra. Klocki od stolika, jak i od y, tapczana pokazują, że stan wody był lub był tak wysoki, pokazuje z jakieś nawet piętnaście centymetrów do góry, lub po prostu te drewno napiło się tej wody, piło od ziemi i tak się namoczyło. Niekoniecznie musiało być tyle, tyle wody. Lub jeszcze inna opcja, która mogła się pojawić, ale raczej nie. Inną opcją jest to, że po prostu wyszła ta woda gruntem, tą dziurą w tej folii, która tutaj była. No i czeka mnie przeróbka. Poprzeczna belka, która idzie w poprzek, która trzyma ten cały dach, konstrukcję na sobie, siadła. Trochę się wygięła. Muszę zrobić boczne, no bo już nie jestem w stanie na środku tego naszego szałasu postawić palika jakiegokolwiek. Więc po prostu zrobię takie dwa odskosy, które podniosą to i wzmocnią, żeby to już się więcej nie wyginało. Więc zrobię coś takiego, no oczywiście w innym terminie, na pewno nie dzisiaj. Zrobię coś takiego i to wzmocnię. Drugą rzeczą e, będzie to, że, że zrobię, mm, że muszę dać grubsze i gęściej tego materiału, bo na tym pierwszej części, jak i na drugiej części nie ma tych brzuchów. To tam na dole to wszystko siadło, tym bardziej, że tu dałem grub, głupi, bo odwrotnie mogłem dać te gałęzie. Dałem grubym w tę stronę, a cienkim w tamtą. Mówię, o to tam, a to odwrotnie właśnie, tam będzie największy spływ, spad i to najbardziej trzyma, dlatego muszę dociąć ich więcej, podłożyć pod to i razem z tą ziemią pchać do góry i założyć tam na te belki. I muszę to zrobić. Niestety muszę to naprawić. Stało się jak stało, jeszcze popatrzę, pomyślę, no jak nie będzie tego brzucha, to woda wtedy nie będzie tam stała. Gdy nie będzie stała, to nie będzie wpływała tym kominem, bo nie widzę tutaj żadnej dziury w plandece, którą woda by wpływała do środka. No ale stało się jak się stało i muszę się tego pozbyć i muszę się zająć też budową podłogi. Jednak bardzo dużo mam pomysłów na filmy i sorry, że w ostatnim tygodniu nie mieliście, w ostatni piątek nie mieliście filmu, ale po tym jak zobaczyłem oglądalność filmów z Norwegii, dwóch ostatnich, to postanowiłem, że w ogóle nie warto jest wrzucać tam i nie warto jest nawet nagrywać. Ale miałem jakieś tam dwa filmy, które po prostu <coughs> usunąłem z kanału i nie będę ich pokazywał. I dupa. Nie będę nic nagrywał w tej Norwegii, naprawdę. Nie ma sensu.
Tym bardziej, że ten pierwszy film o, o tych rybach, o tym sprzęcie, tak bardzo mnie prosiliście, od lat prosicie, mnie jedna osoba do mnie pisała setki razy, pisała o tym, że nagrałbyś coś o rybach, jak ryby łapiesz, jak to, jak tamto. No mój kanał to nie kanał wędkarski. I pomyślałem sobie, no kogo obchodzi, co ja tam będę, jakie ryby łapał i jak ja będę łapał. Poza tym dobrze wiecie, że w Polsce nie można łapać nielegalnie, no bo jest to kłusownictwo i trzeba mieć karty. Po co mam zakładać, wyrabiać kartę, w ogóle jaki chory system. W polskich rzekach, jeziorach, stawach żyją ryby polskie, które się rozmnażają, nikt ich nie produkuje. Te ryby się same rozmnażają. I żeby pójść i gdy jesteś głodny, nie móc sobie złapać ryby i zjeść, tylko najpierw musisz zapłacić za kartę, za coś tam. Ja wiem, że to był z skrajności w skrajność. Jest tak, że ludzie jakby nic nie płacili, nie byli zarejestrowani, to by walili siatami, prądem i granatami hukowymi i waliliby tego na potęgę, ale no ale bez przesady, żeby człowieka yy, karać, yy, ciągać po sądach z, i tak dalej, i tak dalej, za to, że poszedł, złapał sobie rybę, bo był głodny, a nie miał karty, no to, to, to jest głupota, co nie? To jest głupota u nas, straszna. Tego, tego nie mogę zrozumieć. No, to są ryby. Łapane od, tysiąc, od tysięcy lat. Nigdy nikt nie mówił, że ryby są darem, nie wiem, od Boga. Bóg stworzył, tak? Zwierzęta. I ryby też. Więc są darem od Boga i kazał nam je łapać i jeść i tak dalej. No, a my nie możemy ich łapać i jeść, bo musimy kartę kupić, zapłacić. No to chore. Ale dobra, nieważne. Do tematu. Chcieliście o tych rybach, ale mówię, dobra, już nie będę pokazywał, jak łapię ryby, no bo gówno kogo to obchodzi. Poza tym nie ma to nic wspólnego z kanałem, więc postanowiłem kupić jakiś taki sprzęt survivalowy do łapania ryb i spróbować złapać rybę w Norwegii na ten sprzęt, tak żeby można było przetrwać. Mówię, będzie to bardziej survivalowe, będzie to sposób, yy, trochę będzie miało to związane bardziej z kanałem, yy, więc może będziecie to chcieli obejrzeć. No niestety, no nikt tego nie chciał obejrzeć. No to jest katastrofa. Mówię, to jakaś masakra. Yy, więc postanowiłem nie nagrywać w ogóle filmów. Będę nagrywał tutaj. Będziecie mieli tutaj masę filmów. Dzisiaj macie zestaw pierwszy. Nie wiecie na pewno, o co chodzi. A ja już wam tłumaczę. Ja wiem, teraz trochę długo pogadam, później już nie będę gadał, a o następnych odcinku mało co będę gadał, będę skupiał się na tym, żeby wam fajnie pokazać. Ale dzisiaj muszę wam wytłumaczyć, o co chodzi w tej serii. Będzie to seria, w której będzie co najmniej dziesięć filmów. Jeden film będzie z dniówki, jeden z nocki, jeden z dniówki, jeden z nocki, jeden z dniówki, jeden z nocki. Tak planuję bynajmniej. Będziecie mieli więcej nocek, bo tak dużo też piszecie, o, w nocy, już no, w nocy, w nocy, w nocy. Jak przyjeżdżam do domu, to chciałbym pobyć z kobietą, a przyjeżdżam na krótko, na tydzień. I, i chciałbym na przykład pobyć z kobietą i No niestety tylko noc nam zostaje. W, w dzień pracuję, więc y, ja wolę tutaj w tym czasie tutaj być, a w nocy pobyć z nią. No, mam nadzieję, że jesteście to w stanie zrozumieć, ale poświęcę się. I będą, co drugi odcinek będę spędzał w noc w, tu w lesie lub w jakimś innym lesie, bo zacząłem w garażu wyciągać rzeczy swoje do lasu, sprzęty. I zobaczyłem, że jest katastrofa. Te sprzęty leżą tam niektóre nieużywane od kilku lat. I gniją. I psują się. I zardzewiały. Noże pordzewiały. Noże, które nie rdzewiały, zardzewiały. Zrobiła się katastrofa. Więc postanowiłem, że porobię sobie komplety namiotów, pałatek, schronień, tarpów i tak dalej, jako system do nocowania lub do siedzenia w dzień. Kuchenek, a mam ich masę, już od samego Pirana to jest tam z piętnaście, a jeszcze mam innych różnych, więc kuchenek, noży, latarek, śpiworów, mat, sprzętów biwakowych takich, garki, kubki, czajniczki i masę, masę, masę innych jeszcze rzeczy, które, które będę chciał po prostu za każdym razem przynosić inny zestaw i testować to. Jeden zestaw będzie na dzień, przyjdę tutaj w dzień, następny zestaw przyjdę na nockę, spędzę tu nockę, zrobię biwak z tym sprzętem, który mam, latarki, nie latarki, lampki. Tego jest tak dużo, że jestem w stanie na spokojnie zrobić dziesięć odcinków o tym i za każdym razem przynieść coś innego i za każdym razem mieć coś innego. Piły, nie piły yy, i tysiące innych rzeczy. <coughs> I uwierzcie mi, że praktycznie za każdym razem nie będzie rzeczy, która by się powtórzyła na poprzednim jakimś tam innym filmie. Będą to rzeczy nowe. Ja już teraz wiecie, jak to będzie wyglądać. Takie będę chciał robić. Dzisiaj schronieniem jest schronienie, które dostałem chyba do plecaka survivalowego z Biedronki w zeszłym roku. Było to rok czasu, sobie gdzieś tam latało i postanowiłem, że w końcu skorzystam z tego. Miało to być ten chyba tunel do schowania się. No ale jest to tak małe, że to jak buda dla psa. No dobra, może do, do sytuacji survivalowej, no czym mniejsze, tym lepsze, bo y, jest potrzebne mniej y, ciepła wydając, wydalającego z nas, aby to ogrzać. Więc no może jest i to dobre, jest to może dobre, ale zaraz spróbuję do tego wejść. Rozłożyłem to w taki sposób, nie wiem jak to się... Ja nigdy tego nie skorzystałem z takiego czegoś. Wiem, że to było testowane na setkach filmów, dlatego ja, jak ja widziałem, że jest to testowane na setkach filmach, to Dałem sobie spokój, ja tego nie testowałem, bo ile razy można to testować. Ale no ja mam to, więc mówię, no zrobimy dzisiaj schronienie dzienne. Pada co chwilę, na razie nie, gdy zacznie padać, jestem w stanie skitrać się do środka, no tam w te bagno nie pójdę. Ale jestem w stanie skitrać się do środka i zobaczyć, czy tam można się naprawdę schronić podczas deszczu i sobie w tym siedzieć. To dzienny dzisiaj sprzęt, zestaw numer jeden. Jeszcze czeka nas kawa, jedzenie, kucheneczki, sreczki, buteleczki. Biorę się za robotę, a bo już nagadane jest, film będzie sto pięćdziesiąt godzin.
Co jest najśmieszniejsze, to to migocząco, buczące gówno działa. Ponieważ odszedłem kawałek, aby obrać ziemniaki i zleciało się do mnie masa komarów. Tutaj jestem i tych komarów nie ma. Dziadostwo, ale działa. To działa niby na kleszcze i komary. Teraz idzie do mnie kolejne gówno, ale już na szczęście nie trzeba tego nigdzie podłączać. Ma to w sobie bateryjkę, nie wiem, czy to się ładuje, czy nie, ale ma to w sobie bateryjkę, zaczepia się to do, na psu może na obroże, czy, czy cokolwiek z tym zrobić innego. Uuu, to lepiej. I, i to działa na, to jest ważne, pająki. Wszelkie pajączaki, oczywiście komary i kleszcze, ale nawet i na szczury, myszy, czyli odstrasza także gryzonie. No, powiem wam, że jak zobaczyłem, że to odstrasza gryzonie, chociaż nie wiem, u mnie nie ma, u mnie są tylko te małe, biedne nornice, które sobie tam siedzą i tak naprawdę no, one nic mi tam nie zrobiły i niech sobie siedzą. Ale ciekaw <laughs> jestem, ciekaw jestem naprawdę, jak to, jak to będzie działać i, i czy to w ogóle będzie działać, czy naprawdę coś tam odgoni, odstraszy. No, zobaczymy, przetestujemy. Biorę się za jedzonko, robienie jedzonka. Dzisiaj leśne talary. Nie wiem, po co mi tak dużo tych talarów. Strach ubierać. <laughs> Strach jest ciąć w nożu, tak palcem blisko. Boże. Ostry jest, ostry jest cholernie i mogę sobie naprawdę w bardzo szybki sposób coś zmniejszyć sobie pewne części ciała. Co jedyne to fa-, fajnie by było coś powiększyć, co nie? Młode ziemniaki, a kroją się jak stare. Nóż jest mega ostry, a ziemniaka nie chce normalnie ukroić, trzeba go łupać. Nie no, starczy tyle, Darek. Ziemniaki rzuć, resztę rzuć dzikom. Przyjdą dziki, lubią takie ziemniaczki, to sobie zjedzą. No dobra, za jedzenie.
Biała śmierć, biała śmierć musi być. O! No dobra. Spróbujemy leśnych talarów, zobaczymy, co z tego wyszło. No rewelacyjne, ja lubię takie bardziej przyjarane. A to są dosyć białe, ale to nic, też zjemy. Gorące. Także dzisiaj taki odcinek. Ja jeszcze oczywiście no nie byłbym sobą, ja bym nie przetestował i posiedział sobie z jakieś pół godziny, chociaż tym, co, co tu rozłożyłem. Fajnie, rozjaśniło się. Nie zapowiada się na deszcz, no ale też źle, no bo miałem to w deszczu przetestować. No wiadomo, że to nie przemoknie. Chyba że te linki nasiąkną i to wejdzie do środka i z tych linek by coś tam ciekło i tak dalej, to wtedy.
Ale sprawdzimy zaraz. I wyjdziemy. Ja najpierw sobie zjem, wypiję kawkę. Wlazłem tam do środka <clears throat> trochę ogarnąć. No i się przeraziłem. W ogóle co tam robią te liście? Są tam dwa takie duże liście, a przecież ich nie było. Skąd tam się te liście wzięły? No i drzwi. Te ze starej słowiańskiej chaty, które były tu na zewnątrz, znalazły się w środku. A wody w środku jest tyle. W najgłębszym miejscu oczywiście, w takim dołku. Mm. Nie wiem, czy nie zrobić tam po prostu w tej folii dziury. Jak ma wychodzić ziemią, to i tak będzie wychodzić ziemią. A jeżeli nie wychodzi ziemią, jest ta woda poniżej gruntu, to odpłynie. I chyba tak zrobię. Przebiję tą... Tylko że ta skrzynia tam jest z tymi rzeczami, ona zmokła. Musiałem ją na tapczan postawić. Masakra. Narobiłem sobie roboty, ale no podejrzewałem, że coś może się w końcu wydarzyć. To szałas. Więc ma prawo się zdarzyć wszystko. Teraz przynajmniej wiem, co to zrobić, jak to zrobić, a na pewno, a na pewno muszę zrobić podłogę. Właśnie, że nawet jak wyjdzie jakaś woda, będzie wilgoć, to nie będziemy potem chodzić w tym siedzieć. Że to będzie w powietrzu. Ta podłoga na, nad tym. Coś takiego trzeba wymyśleć. No nic. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku już z nocki. Przygotuję lepszy sprzęt. Lepsiejszy. Kolejny sprzęt. Kolejny zestaw. Namiot, śpiwór, matę, garki, kuchenki, lampki, latarki. Wszystko, co będzie mi tutaj potrzebne, aby spędzić tę nockę. Jeżeli przyjdę tu na nockę, to dosyć długo jest widno. Nie będę się przecież od razu kładł się spać, tylko miał, może faktycznie wziąłbym się i zaczął e, tą naprawę tej naszego e, szałasu leśnego. Tymczasem ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Na razie, cześć.
Hold on, yeah, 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 you know me. Late night, all night, don't need no sleep. Ay. Hold on.
Whole life been right about right now. Whole lot chit chat, can't do that, settle down, pipe down. On the kitchen floor in the church sauce, young Mike moonwalk. Always been a star in the sky, you did not get tuned out.